Zbliżenie na sopkowy żleb i nasza grań zaczyna się pojawiać. Takie widoczki. Tutaj grań leci w dół do Jaworowej. Kapałkowa grań. Ładnie teraz oświetlona. Pierwsze zęby całkiem spinaczkowe. To ta turniczka, którą tu widać, minięta. No, to był taki trudny odcinek grani. Tu się nawet przeasekurowałem. Kolejne spiętrzenie grani, może już ostatnie większe, kto wie. Uskoki zrobione, lina wędruje do wora. Chyba dalej już łatwo. No to jesteśmy na takim wypłaszczeniu na granicy i lodowy już widać, chociaż jeszcze kawał drogi do niego.
No, a tutaj już turystyka.
No jest lodowy szczyt. Szybko poszło. 3 godziny od pierwszego punktu na grani.
Kurwa, się nie udało.
Schodzimy z lodowego szczytu w kierunku kopy. Piękna lita grań. Lodowa kopa przed nami. No może będziemy Michałkową granią schodzić. Tutaj. Teraz jej za dobrze nie widać. Na lodowej kopie. Tu zaczyna się w dół Michałkowa grań. Naszą sopkową fajnie widać. Tam był pierwszy uskok.
Tu kolejne uskoki. Ten był najtrudniejszy, tu się lina przydała. A później już łatwo, łatwo, łatwo. Kawał drogi na lodowy szczyt. Grań po przebieg. Zaczęliśmy schodzić już do szlaku, do Doliny Jaworowej. Nic ciekawego. Jeszcze trochę zejścia i do stawu dojdziemy. Będzie woda, bo już się prawie pokończyła. Gorący dzień dzisiaj. Dziś w Jaworowej dużo ludzi. No ale taka pogoda latem to nieczęsto się zdarza.
Pokazywałem, to tak śmiesznie wyglądało. To nie są jakieś storczyki, wiesz, to na storciły.